Hej siemaneczko, z tej strony jest zchilloutowany i witam was w takim filmie informacyjnym, ponieważ część z was mogła wiedzieć, część z was mogła tego nie wiedzieć, że kilka tygodni temu zepsuł mi się komputer, a tak dokładniej to przetwornica procesora. No i wiąże się to z tym, że nie byłem w stanie nagrywać filmów, ale teraz już trwają, trwa proces tych kupywania nowych części. Teraz będę praktycznie tylko czekał, aż one wszystkie przyjadą i sobie poskładam nowy komputer. No i jako że te części będą lepsze, to będę w stanie nagrywać inne gry niż Minecraft, a przynajmniej będę mógł nagrywać inne serie niż dotychczas modyfikacje i poradniki. Zamierzam nagrać coś takiego jak Let's Play na modach, czy Hunger Games, czy może Let's Play z widzami. Dosyć innowacyjne pomysły, mam nadzieję, jeżeli chodzi o tym, z tym Let's Play z widzami. Także wy będziecie musieli poczekać maksymalnie, myślę, że dwa tygodnie, zanim to wszystko dojdzie. Jeszcze muszę ramy zamówić, tak naprawdę. No i co? Także ja mam godzinę jedenastą. Jeszcze niedługo idę do szkoły, bo niestety mam teraz szkołę na popołudnie. No i rano raczej będę mógł nagrywać filmiki do was. Także pewnie będą się pojawiały codziennie. Jeden filmik codziennie to chyba będzie dobrym pomysłem. Napiszcie w ogóle w komentarzach, co o tym sądzicie, jeżeli komuś się będzie chciało. Tak poza tym to życzę wam dobrych ocen w szkole, bo niestety już się ten sezon wakacyjny skończył i nadeszła ta ponura egzystencja w szkołach. No, mnie to też czeka. Nie jestem z tego bardzo zadowolony, ale cóż, no nic nie poradzimy. Tak? Także ja już to będę kończył, będę się zbierał już tak powoli do tej szkoły. Mam nadzieję, że już tak za dwa tygodnie wszystko dojdzie już do normy i będę w stanie nagrywać dla was filmiki, tak? Także ja jestem zchilloutowany, do usłyszenia.